Prawidłowego wzrostu i rozwoju kości u dzieci, fosfor, wapń i witamina D3, a ponadto ekstrakt z bambusa i witamina K. Wzrostan ma pyszny smak i może być stosowany już od trzeciego roku życia.
Ej, ty w środku przejdź do tyłu, bo wszystkich zasłaniasz.
Wzrostan. Mierz wysoko.
Czy wiesz, że pani uwielbiają facetów, którzy uwalniają swoją dziką naturę z nową kolekcją Old Spice Wild? Czy wiesz, że siedzę na koniu tyłem? Wio!
Nowe nieokiełznane zapachy od Old Spice. Uwolnij swoją dziką atrakcyjność z nowymi zapachami Old Spice Wild.
Schowaj zimę na wiosnę dzięki funkcjonalnym rozwiązaniom do przechowywania IKEA. Każdy 1000 wydany na szafy Pax to 100 zł na karcie rabatowej na dalsze zakupy. IKEA. Ty tu urządzisz.
Nowe odcinki Twoich ulubionych seriali już w Ipli. Przedpremierowo. Za darmo. Kliknij i oglądaj co chcesz i gdzie chcesz. Legalnie. Ipla. Seriale na Twoich zasadach.
Oto test Fairy w porównaniu z tradycyjnym płynem do mycia naczyń.
Mamo, widziałam to w telewizji, ale wtedy jeszcze w to nie wierzyłam.
No ja też bym nie uwierzyła, gdybym tego nie widziała teraz. Fairy zdecydowanie jest skuteczniejszy.
Fairy jest tak mocny, że wystarcza do 50% dłużej. Nadal nie wierzysz? W takim razie przyjedziemy do ciebie.
Za co cenię Providenta, bo wielkie zmiany zaczęły się od drobnej pożyczki.
Jeden telefon i załatwione.
Bez kolejek, szybko, wygodnie i bez problemów.
Provident. Zadzwoń 600 200 200. Pieniądze masz od ręki.
Sprawdź nas.
Co łączy piękno kobiet z krańców świata? Drogocenne oleje zwane eliksirem młodości. Odkryj 5 olejów połączonych w serii Soraya Świat Natury. Dzięki nim moja skóra jest naturalnie piękna. Teraz i ty pokochaj świat natury.
Słuchajcie, nigdy, przenigdy nie pozwólcie, by wasze żony, dziewczyny i siostry odkryły Zalando.pl. Ten wielki sklep internetowy zrujnował mi życie. Buty, ubrania, torebki, tysiące różnych marek. A przesyłka i zwrot są zawsze za darmo.
Zalando. Obuwie i moda online. Przesyłka i zwrot gratis.
Aby usunąć tłuste zabrudzenia i umyć te talerze, trzeba się napracować. Dlatego sprawdzę, kto jest w tym lepszy. Który płyn jest silniejszym płynem do zmywania naczyń? Gdy pierwszy z nich przestaje być skuteczny, Pur wciąż usuwa wszystkie zabrudzenia. Pur okazał się lepszy w zmywaniu. Zdecydowanie mój wybór. Sprawdź sama.
Filtry Dafi oczyszczają wodę kranową z chloru i metali ciężkich, a także zapobiegają osadzaniu się kamienia w czajniku.